Siema, witajcie, jestem Teriel i witam was w kolejnym odcinku Landmark w becie. Cały czas taka mała informacja, chyba od paru dni, albo od wczoraj w sumie, gdy oglądacie ten film, to już na Steamie gra jest dostępna w formie wczesnego dostępu, jak to ładnie nazywają, i za 20 euro bądź 20 dolarów, czy tam jakoś tak, możecie wziąć udział właśnie w tej becie, w wczesnym dostępie. Ale to nie jest jedna z informacji, która jest tutaj. Jak sami widzicie, trochę zmieniło się w mojej okolicy. A tuż tak się stało, że jak pewnie pamiętacie lub też śledzicie moją serię, to jest coś takiego jak system opłat, ja to tak nazywam, gdzie musimy zapłacić daną jednostką za utrzymanie naszego landu. I tak się stało, że miałem lekki wypadek i teraz mam jedną rękę niesprawną i przez ten czas właśnie nie mogłem aktywować mojego konta i musiałem właśnie wszystko przenieść. Jak to wyglądało dość specyficznie, ponieważ dostajemy wszystkie materiały akurat na naszą pacztę w grze i wtedy wszystko wyładujemy, tak jak tutaj widzicie, z różnym skutkiem. Zacząłem budować już ten jeden taki domek w środku. Ja to na razie nazywam koszary. A są łóżka, takie trochę mi nie wyszły, ale tak naprawdę na szybko. Jeśli chodzi o zmianę o przedmioty, to w zmianach w przedmiotach to doszło kilka nowych, głównie tylko do dekoracji, nic specjalnego, ale głównym gościem tego odcinka jest coś, co na pewno czeka było dużo graczy. Właśnie widzicie ten fragment. Jest to woda. Odcinek o wodzie. W Minecrafcie też taki kręcą, to tutaj też będzie. Uuu, ale mi się fajnie spada. Jeszcze spadam, ale lag. <laughs> Dobra. Mogę już przestać postać. Okej, no macie wodę. Woda jak każdy widzi. Jeśli chodzi o graficznie, no to nie jest najbrzydsza, a nie jest najładniejsza, tak bym powiedział. Widziałem ładniejsze. Myślę, że jeszcze dopracują to, ale po prostu chcieli twórcy, żeby coś już w końcu było. Póki co na tym terenie znajduje się właśnie tutaj. Jest naprawdę tego dużo. Jest to oczywiście nowy serwer.
Na którym jestem, jest dość mało landów. Jak sami widzicie, też jestem w leśnym terenie, ale też są śnieżne i oczywiście landmark, czyli ten portal duży. Okej, co ciekawe, po wodzie można chodzić. Twórcy jeszcze nie zrobili animacji popływania, ani samej możliwości takiej mechaniki. Także to jest dość ciekawe. I można nawet skakać po wodzie. Tego jeszcze nawet nie widzicie w żadnej grze. Na razie z wodą nic nie można zrobić. Chyba że mogę coś zrobić z nią? Nie. Ani sikierować, ani skopać. Nic. Na razie cisza. Okej, no... Tak się prezentuje woda w Landmarku. Oczywiście już było wcześniej wiadomo, że będzie taki mechanizm i nawet wiadomo w jakich terenach, ponieważ jak sami widzicie, już jest tak powiedzmy coś w stylu plaży. Są jakieś muszelki i w tym miejscu było wiadomo, że będzie woda, tylko była kwestia czasu, kiedy dodadzą. Oczywiście gra nadal powiedzmy stawia na budowanie, eksplorowanie, ale póki samego tego eksplorowania nie ma dużo, ponieważ część rzeczy, których mamy się doczekać, jeszcze nie ma. Tak jak na przykład walka, myślistwo, tak właśnie miałem czytać z forum. Mają pojawić się moby, jakiś system walki jakiś konkretniejszy i ma bardziej gra przypominać wtedy MMO. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie czekamy, twórcy obiecują. Jak na razie spełniają wszystkie prośby. Teren jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Zresztą weźmy na samą górę, tam będzie mi najlepszy widok. Jak sami też widzicie, zamek jest ukończony tak w 70%, jeszcze przeze mnie, jeszcze dużo rzeczy jest nieskończonych. Ostatnio bardzo się jarałem pewnymi budowlami i myślę, że będę kontynuował ten cykl, ale dzisiaj chciałem właśnie wam zaprezentować ten feature, powiedzmy. Bardzo ładny widok stąd. Dobra, to może coś jeszcze bym powiedział. Wiem, że zadawaliście pytania pod komentarzem w ostatnich filmach, więc może zrobię przerwę i właśnie odpowiem na te właśnie pytania właśnie w tym filmie dokładnie.
Dobrze, jestem po przerwie, mam już przygotowane pytania. Jeden z użytkowników pyta się o bug, gdy uruchamia grę i pojawia się biały ekran. Może to się spowodowane jest tym, że gra jest głównie na osób, które posiadają Windows 64-bitową wersją i tylko w takiej opcji chodzi. Jeśli masz 32 bity, no to nie pograsz po prostu w tą grę, nie pograsz w betę. Może też być biały ekran z powodu tego, że gra czasami się wolno czytuje i trzeba po prostu poczekać, dać jej chwilę. I tak o wiele szybciej i sprawniej chodzi niż powiedzmy miesiąc temu, albo 2 miesiące temu nawet. Także jest o wiele bardziej poprawiona optymalizacja. No i często też się zdarzają crashe, ale już mniej jak wcześniej. Dobra, następne pytanie dotyczy pewnie, czy narzędzia kiedyś się kończą? Jeśli masz na myśli narzędzia takie jak kilof czy siekiera, no to nie, nie kończą się. Nie ma żadnego stopnia wytrzymałości, chyba że o czymś nie wiem, ale raczej nie. Nie, są statystyki osobne do prędkości niszczenia, znaczy prędkości wydobywania oraz prędkość samego damage'u, jeśli chodzi o zadawanie. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale chodzi o to, że im bardziej niszczymy otoczenie, tym szybciej zdobywamy dane surowce. Tak samo dotyczy się właśnie siekier. Oczywiście też są podpisane różnym takim powiedzmy opisem. Oczywiście to mam właśnie axe. Dobrze, wejdźmy do może już trochę zaplątałem się, ponieważ to było dość skomplikowane do odpowiedzenia. Jeśli chodzi na przykład o drugie narzędzia, jeśli chodzi o te związane z samym budowaniem, no to one też się nie kończą. Oczywiście mam tutaj dodatkowe... O, dostałem dodatkowe narzędzie, patrzcie, jakie cuda. Za darmo nawet. Tego się nie spodziewałem. Tak, dostajemy właśnie narzędzia tak od sobie. Te narzędzia się akurat nie kończą, mimo że mam zdublowane, to jest to pewnie przez jakiś bug. Myślę, że to pokażę później w następnym odcinku, na czym polega to narzędzie. Dobra, następne pytanie. Czy jest ograniczony udźwig postaci? Udźwig postaci wygląda mniej więcej tak, że mamy właśnie dwa plecaki. Jeden plecak dostajemy na swoją postać, możemy go rozbudować.
Do 45 slotów i każdy slot może umieścić właśnie jeden taki przedmiot, na przykład taką baryłkę i możemy gdzieś sobie ją postawić, bądź też skrzynkę pocztową. Druga opcja plecaka, powiedzmy, jest to na surowce same, wszystkie, które zdobywałem podczas naszej przygody. Każdy jest oznaczony daną ikoną, opisem krótkim, gdzie możemy na przykład zdobyć dany materiał. To jest bardzo przydatne, na przykład gdy chcemy zdobyć coś nowego, na przykład powiedzmy tutaj mamy mithril, że może często spotykać się właśnie z rubinami, możemy go spotkać, a tutaj możemy spotkać niedaleko właśnie diamentów i obsydianów. Także to jest bardzo przydatne. A, zamknąłem przez przypadek. I tego ograniczenia nie mamy. Po prostu, jak sami widzicie, mam tutaj 1000 na przykład jakiegoś piasku. Tutaj mamy też jakieś 5000. Drewna mam dość dużo, chyba z tego co pamiętam, tak, ponad 10 tysięcy. Także to nie ma znaczenia ile, jakiej kości mamy. Slotów też nie mamy. Tutaj właściwie wszystkie, powiedzmy, wszystko to, co widzicie, znajduje się w grze i możemy po prostu sobie wydobyć. Dobra, następne pytanie. Jak czekać na... To jest nieistotne. Czy seria będzie się opierała dalej na budowaniu i exploringu? No póki co tak. Na razie w tej grze nie ma walki. Możemy tylko zwiedzać i budować. I rozbudować nasze wielości. Jeśli chodzi o sam plan mojego zamku, to wiadomo, postaram się go skończyć jak najprędzej. Choć sami, jak pewnie słyszycie, często wymyślam nowe rzeczy i staram się je kontynuować. Potem zaczynam je, nie kończę i tak właśnie stoi taki domek. Ale mam w planach właśnie stworzenie tego zamku, poprawienie go, ponieważ został on dość doszczętnie zniszczony właśnie przez te przeniesienia. I myślę, że rozbuduję po prostu, mam tutaj cały teren właściwie do dyspozycji i mogę stworzyć właściwie całe miasto, o którym właśnie marzyłem. I myślę, że tutaj będzie doskonały pomysł, żeby to zadanie zrealizować. Jeśli chodzi o exploring, to jak mówiłem, stworzę właśnie filmik, gdzie pokażę top 5 albo nawet top 10 ulubionych budynków. Tylko po prostu muszę je znaleźć i tyle. Dobra, myślę, że było to na tyle, jeśli chodzi o samo przedstawienie Landmarka. Odpowiedziałem na kilka pytań. Jeśli macie jakieś kolejne, to chętnie na nie odpowiem. Tam było jeszcze pytanie związane z kluczem do alfy, ale oczywiście, jak wspomniałem na początku filmu, możecie teraz go kupić spokojnie lub, nie wiem, oglądać czyjeś streamy, wchodzić na jakieś fajne site'y. Zawsze jakiś tam znajdzie się jeden klucz lub jeden lub dwa i tam macie szansę zdobyć.
Słyszałem, że też są jakieś wersje demo, ale to wolę unikać. Także unikajcie też kupywania na Allegro, bo zawsze to może być jakaś ściema. Także lepiej oryginalnie, legalnie kupujcie na różnych stronach oficjalnych.